Okej, więc y, dzisiaj y, miała miejsce druga akcja, y, można powiedzieć, no, spontaniczna, y, spowodowana oczywiście cenami paliw. Y, na apel odpowiedziało bardzo dużo ludzi. Y, stacja Orlenu przy ulicy Warszawskiej trzydzieści dwa w Bielsku była praktycznie pełna. No oczywiście popsuły się samochody. W jednym samochodzie nawet szukano silnika, bo było podejrzenie, że po prostu ktoś mu ukradł silnik, dlatego nie może jechać dalej. To był maluch, ale potem, potem, potem ustalono, że maluch ma silnik z tyłu. A tak na poważnie to oczywiście chodzi o to, że ceny paliw w Polsce są horrendalne, są kompletnie niewspółmierne do zarobków Polaków, do minimalnej pensji krajowej i bardzo łatwo politykom mówić o tym, że, że w innych krajach jest równie drogo, tylko że pomija się wtedy oczywiście ten aspekt, że u nas zawsze benzyna, paliwo było nieproporcjonalnie droższe do zarobków. Tak jak zawsze było praktycznie dwa razy droższe niż w krajach europejskich, tak teraz przy podwyżkach cen wciąż jest dwukrotnie wyższe do naszych zarobków. I na chwilę obecną protest czy akcja zakończyła się na Warszawskiej trzydzieści dwa, na Orlenie i cała grupa rozjechała się po całym Bielsku na stację i będzie podejmować te same działania.
Okej, a powiedz mi, a bo słyszałem przed tą akcją, że jeszcze mia- m- mieliście później zatankować do pełna i zapłacić drobniakami. Yy, było to robione teraz?
Być może będzie płatność drobniakami, to jest jeden z pomysłów na, na akcję protestacyjną. Nie wiem, kto konkretnie będzie to robił i czy będzie w ogóle robił. No bo oczywiście jest to jakaś formuła, żeby po prostu spędzić trochę więcej czasu z, z miłą obsługą stacji, ale to już zależy indywidualnie od każdego uczestnika. Oczywiście podczas prowadzenia transakcji, finalizowania transakcji na stacji, kiedy już zatankowaliśmy i płacimy, to przecież nic nie stoi, nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zjedli sobie na spokojnie hot doga, dowiedzieli się, zapoznali się z listą alergenów występujących w żywności. Możemy też zapytać o skład ostatniej dostawy paliwa, który, które tankujemy, żeby się upewnić, czy aby na pewno tankujemy dobrej jakości paliwo. No i być może się dowiedzieć, czy faktycznie jednym ze składników jest to legendarne whisky, o której się mówi. I chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, bo są ludzie, którzy komentują tą, tą całą akcję, uznając, że ona nic nie zdziała i że to w ogóle nie ten cel. Ale prawda jest taka, że Można nie robić nic i wtedy na pewno się celów nie osiągnie. Można próbować zwrócić uwagę na problem i y, możliwie nie krzywdząc, y, czyli nie, nie, nie powodując jakichś problemów dla pracowników, no po prostu zwrócić uwagę na ten problem. A jak widać, chłonność społeczna jest bardzo ogromna, patrząc po komentarzach i opiniach, no bo zaryzykuję twierdzenie, że co najmniej połowa, ale to tak bardzo minimum, wydaje mi się, że dobre trzy czwarte odbiorców rzeczywiście popiera to, bo tankuje te paliwa i widzi, jak wypłata po prostu topnieje na tych stacjach.
Dobra, to dzięki za rozmowę.
No, jasne, dzięki.